Cześć.
Witam Was serdecznie i moja małżonka też Was wita w nowej serii, czyli
Poradnik lesbijki.
Poradnik lesbijki. Wyglądać dobrze nie musimy, bo to nie musi być piękne, to ma być praktyczne. Wszystko, co usłyszycie, to jest tylko i wyłącznie nasza subiektywna wiedza, nasze subiektywne odpowiedzi i subiektywne odczucia, więc jeżeli macie ochotę, to zaciągnijcie coś z tego, a jeżeli nie, to jest to perfectly fine. Pytanie brzmi, jestem brzydka. Czy ktoś mnie zechce?
To jest, to jest bardzo ciekawe pytanie. To jest pytanie, w którym już sama siebie oceniasz, że jesteś brzydka. Z czegoś to musi wynikać, że tak o sobie myślisz. Być może masz za sobą jakieś ciężkie przeżycia, może jesteś trochę straumatyzowana, może rówieśnicy ci kiedyś dokuczali i dlatego tak myślisz. Ja uważam, że w każdym człowieku kryje się piękno i moja mama kiedyś mówiła, że każda potwora znajdzie swojego amatora. I to jest poniekąd prawda, bo jako ludzie fizycznie jesteśmy wszyscy bardzo różni i kwestią gustu jest to, czy ktoś nam się podoba, czy nam się nie podoba. Więc to, że ty dziś myślisz, że jesteś brzydka, to nie znaczy, że wszyscy będą tak myśleli. Być może ktoś na ciebie spojrzy i sobie pomyśli, że jesteś naprawdę piękną istotą. Być może ty swoje jakieś wady widzisz bardzo przerysowane i takie karykaturalne, a wcale niekoniecznie tak musi być. My kobiety mamy tendencję do mocnego krytykowania siebie i swojego wyglądu.
No dobrze, no ale jak już spotka tego kogoś i, i ten ktoś powie, jaka ty jesteś piękna, no to bazując na swojej wiedzy o sobie i takiej niskim poczuciu wartości, ty i tak w to nie uwierzysz.
Ty i tak w to nie uwierzysz, tak, to prawda. Dlatego warto jest pracować nad budowaniem poczucia własnej wartości.
Powiem Wam anegdotkę. Ja, ja mam zawsze małą dupkę i zawsze dupkę małą miałam i to u-, uważałam za swój ogromny atut. On trochę już jest teraz większa, ale jak miałam dwadzieścia powiedzmy lat, to była naprawdę malutka. I, i kiedyś pracowałam w Niemczech z Portugalczykiem i on do mnie mówi, wiesz co Mariola, na ciebie to w Portugalii to by się nikt nie popatrzył. Mówię, dlaczego? Bo uważałam, że moja figura jest całkiem w porządku. <laughs> On mówi, ty jesteś za mała, ty jesteś za mała, tutaj nie ma za co złapać, dupa nie ma, nóg nie ma. A powiem Wam, że moje nogi to zawsze był mój temat, taki dramatyczno wrażliwy, ponieważ ja zawsze byłam sportowcem, więc te uda były na pewno większe niż u modelki.
I on do mnie mówi, ty, ty w ogóle nie jesteś w kategorii zainteresowania większości Portugalczyków, bo oni lubią taką dupę, takie nogi, więc być może kwestia tego, że się urodziłaś w złym miejscu na świecie, ale z tym, co powiedziałaś, że każda potwora znajdzie swojego amatora, tak właśnie jest. Ludzie są tak różni, że oceniać się w skali brzydka, piękna to jest, to jest największa głupota, jaka może być. Porównywać się do instagramowych kont piękności, które są tylko piękne na zdjęciach. Tam my w swoim towarzystwie naprawdę mamy znajomych, którzy mają przepiękne na pierwszy rzut oka życie, a za tym pięknym obiektywem i tym pięknym zdjęciem kryje się masa cierpienia, lęków, bólu i naprawdę różnych niefajnych rzeczy, więc
I bardzo często też takiej nieakceptacji siebie, a w sieci, w internecie to wygląda tak, jakby dana osoba była super pewna siebie, osiągała nie wiadomo jakie sukcesy i w ogóle miała wymarzone życie, które chce mieć każdy, a wcale tak nie jest. I nie pozwalajmy na to, żebyśmy sami siebie definiowali jako brzydcy i niebrzydcy, bo nie o to chodzi. My bądźmy wdzięczni za to, że to ciało, że te nogi nas noszą po tej ziemi. Bądźmy wdzięczni za najbardziej podstawowe, prozaiczne rzeczy, które możemy wykonywać codziennie. Za to, że możemy sami się wykąpać, że możemy pójść pobiegać. Naprawdę to jest bardzo dużo, więc nie oceniajmy siebie, że jesteśmy brzydcy lub nie, tylko patrzmy bardziej w głąb siebie. Każdy człowiek jest zupełnie inny i fizycznie, i wewnątrz. Każdy z nas jest zupełnie inny i nie to, jak wyglądamy, stanowi o tym, jakimi jesteśmy ludźmi i czy ktoś nas pokocha. Co z tego, że będziesz miała piękną okładkę samą siebie, jak będziesz strasznie zepsutym, zgorzkniałym, niedobrym, nieżyczliwym człowiekiem.
zepsute. Zepsute.
Nikt nie będzie chciał być z kimś takim, więc
Będzie na krótką metę, do momentu, kiedy rzeczywiście nie, nie zobaczy, co tam się dzieje po drugiej stronie. Ja mam taką radę, żebyśmy się zamiast skupiać na tych wszystkich negatywnych rzeczach, do których jesteśmy przyzwyczajeni, że każdego dnia robimy milion pięknych, fajnych rzeczy, a wystarczy, że coś nam nie pójdzie i od razu cała uwaga na tym się skupia, że coś spieprzyliśmy. Tak samo jest z tymi cechami naszymi. Dlaczego się skupiasz na tym, czego nie lubisz i to wypiętrzasz w swojej głowie?
Znajdź jakąś jedną, dwie rzeczy, które kochasz. Ja na przykład przez całe życie nienawidziłam tego, że jestem strasznie nieśmiałą osobą i w kontakcie bezpośrednim z człowiekiem drugim bardzo szybko się czerwienię. Dodatkowym takim minusem jest to, że ja się nie maluję, więc moje zaczerwienienie od razu moim zdaniem okropnie widać i u psychologa przerobiłam to w ten sposób, że to jest strasznie urocze, ile tak naprawdę jest na pozór pewnych siebie kobiet, bo tak mnie postrzegają, które się czerwienią albo rumienią po, ze względu na jakiś komplement albo cokolwiek innego takiego błahego. I przekułam to w to, że to jest niecodzienne i to jest bardzo urocze i dalej się czerwienię, ale nie chowam wtedy twarzy i nie uciekam, tylko po prostu mówię na głos, pewnie się zaczerwieniłam i uszy mi płoną, ale wyrzucenie tego na głos na pewno we mnie to rozładowuje.
Ja myślę, że też fajnym i ciekawym pomysłem, jeśli jesteś otwarta na spróbowanie czegoś nowego, jest rozebranie się do naga i żebyś stanęła sobie przed lustrem i zaczęła po prostu powoli oglądać swoje ciało, próbowała to robić jak najczęściej i mówiła do siebie: kocham cię, moje ciało, i jestem wdzięczna za to, że nosisz mnie po tej ziemi. Naprawdę ja też wielokrotnie mam takie momenty, że coś mi się do końca w sobie nie podoba, a w momencie, kiedy ostatnio zachorowałam i byłam w szpitalu i później byłam unieruchomiona przez dwa tygodnie, ciężko było, było mi wstać z łóżka, to sobie pomyślałam, naprawdę tak się zastanawiałam nad tym, czy mi przybyło parę centymetrów w udach i w biodrach, a dziś mam problem wstać z łóżka i to jest mój problem. Tak naprawdę, jeśli masz zdrowie, to możesz wszystko, możesz o to ciało zadbać, możesz je ukochać, możesz, czujesz się wtedy sprawcza, możesz wiele zrobić, więc naprawdę taka praktykowanie takiej wdzięczności do tego swojego ciała, które nosi nas po tej ziemi, myślę, że jest bardzo ciekawym i wyzwalającym ćwiczeniem.
A ja mam jeszcze takie spostrzeżenie, że żebyśmy ściśle precyzowali też, co chcemy osiągnąć, bo wyobrażenia, które mamy i nosimy w sobie, często w ogóle nie pokrywają się z tym, do czego jesteśmy zdolni i co możemy osiągnąć. To znaczy, ja chcę mieć szczuplejsze uda, to siądź, poświęć czas i wypisz, co możesz zrobić realnie, żeby osiągnąć ten cel. Nie chcę schudnąć, to nie jest żaden cel. To jest bullshit, to jest pieprzenie. Twoim celem jest zredukować liczbę pożeranych kalorii, liczbę słodyczy. Wypisz sobie to. Wiecie co, ja wychodzę z założenia, że ja nie wyglądam tak, jak chcę, bo widocznie na tym mi nie zależy. Nie umiem się zmotywować, nie umiem określić jasnych, realnych celów i to jest moja decyzja. Mam takie uda, bo takie są. Być może jestem w stanie osiągnąć coś innego, ale to nie jest czas ewentualnie na to, albo nie mam wystarczających środków yy, i zasobów, żeby to osiągnąć. Koniec, po prostu. To się nie bierze z niczego, że ty wstajesz i nagle jesteś taka.
Tak.
Chyba że mówimy o piegach, no to, <laughs> to, to jesteś taka.
Tak, dokładnie. Są kwestie, które możesz zmienić, na które masz realny wpływ i na które nie masz wpływu i albo to zaakceptujesz, albo nie wiem, będziesz się poddawała operacjom plastycznym, żeby poczuć się lepiej. Ale na pocieszenie dodam, że myślę, że środowisko lesbijskie jest na tyle duże i obszerne, że kiedyś w końcu naprawdę trafisz na kogoś, kto cię po prostu szczerze pokocha i nie tylko za to, jak ty wyglądasz, ale za to, jak, jak pięknym wewnątrz jesteś człowiekiem.
Tak, przede wszystkim bądź dobrym człowiekiem, życz drugiemu człowiekowi dobrze i naprawdę zacznij robić i czynić dobro na swoim podwórku, a zobaczysz, jak dużo ludzi zyskasz wokół.
Ok.
Good luck!